Cześć, kolejna koszulka, kolejny t-shirt na miarę właśnie skończyłam. Z wyszczególnieniem tego, t-shirt został zrobiony z wyszczególnieniem tego, co klient chciał, czyli przesłał mi swój starszy, noszony t-shirt i zrobiłam na wzór kolejną koszulkę, tylko że z białej dzianiny, fajnej takiej grubszej dzianiny. Tutaj jest, rękawki są z takimi mankietami, dół jest, może tak nie widać na manekinie, jest lekko zaokrąglony, troszeczkę schodzi do góry, więc można mieć, nie trzeba narzekać, że w sklepach czegoś nie ma, można mieć t-shirt jaki się chce, długość, szerokość, z rozporkiem, bez rozporka, z głębokim dekoltem, tak naprawdę nic się nie ogranicza. Możesz zrobić tak jak mój klient, przesłać swój t-shirt, a możesz też przesłać mi wymiary według rysunku. Ja już Ci pokazuję. To jest taki rysunek z wymiarami, które należy przesłać, żeby mieć idealną koszulkę, więc tak naprawdę tylko kwestia wyboru koloru i takie podstawowe kolory jak biały, czarny, szary i granatowy, taki nawi, taki ciemny granat fajny, to zazwyczaj mam na stanie. Inne kolory to zawsze możesz przesłać mi link ze sklepu, który polecam, który mam sprawdzone już dzianiny. Wiem, że to nie jest jakiś jersey z jakiś wiskozowy, nie wiadomo co się zmechaci, tylko już ta dzianina jest sprawdzona w boju, więc jak najbardziej nic nie ryzykujesz. To na tyle, jeżeli masz jakieś pytania a propos szycia takiej koszulki na miarę, jak to wygląda, jak wygląda cały proces, to zapraszam do kontaktu agnieszka@szyciezkagi.pl. Pozdrawiam, pa, Aga.